Powinna brać. O, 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 o. Kurde, jest, jest. Czyli jest ryba, tylko wystarczyło na śmierdziucha. Czekajcie, muszę sobie zapisać. Będzie fajna ryba, bo już czuję. Mamy go! Nie no, 3 kg. 3 kg. Ryba ma. A ta. Patrzcie, o. Widzicie? Piękna ryba. O. I wypuszczamy rybę, nie męczymy. O. Uciekaj, uciekaj. Dasz radę, dasz radę. I elegancja, Francja. Myślałem, że... O, ja pierdzielę. Siedzi, siedzi. O, ja pierdzielę. Siedzi. Siedzi. O, to będzie, to będzie. Chcę wam pokazać, jak on wygląda. Czarny amur. Ja pierdzielę, myślałem, że sum, ale dziadek go wpierdzielił, no nie? Bo tak ciężko szło. Nie jest duży, taki z 80. Mamy go. Ła. Ła. Patrzcie, jaki gigant. Więcej jak 80. Zaraz wam pokażę, tylko odepnę go. A nic. Patrzcie. Tu mam rękę. Jaki jest. Jaki jest piękny. Patrzcie, jaki on, aha, jaki on ogon ma. Piękny amur. Z 80 parę centymetrów, może pod 90 nawet, nie? Jakby tak 15, 30, 45, 60, no pod 80 centymetrów. Dobra, wypuszczamy go. Piękny amur. O, a ciężki.
Ale dał czadu, a już myślałem, że tyle razy go straciłem. Uciekaj. Ale poszedł. Pięknie. Ua! O, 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 o. Siedzi. Siedzi. Tylko nie wiem co, bo ostatnio był amur. Co teraz będzie, to nie wiem. Ale Rangers się sprawdził. Nie jest dużą rybą. Myślę, że to tym razem będzie jednak karaś. Jednak karaś będzie tym razem. Opa. Tak, karaś. Tym razem karaś. No, powiem, że nawet spory, taki czterdziestak. Powiem, że spory. 40, myślę, centymetrów ma. Dobra, wypuszczamy i dalej łowimy. Uciekaj.